Którzy coroczne zeznania składają w Kaliskim Urzędzie Skarbowym, decyduje się przekazać jeden procent podatku na rzecz konkretnej organizacji pożytku publicznego. To niezwykle łatwy i, jak podkreślają najbardziej zainteresowani, skuteczny sposób, by pomóc na przykład niepełnosprawnym.
Najlepiej, co podkreśla konkretnymi hasłami i akcjami wiele samorządów, gdy rozliczający się z fiskusem jeden procent podatku zostawia w miejscu swojego zamieszkania. To ważna forma pomocy dla konkretnej organizacji pożytku publicznego, o której wsparciu decyduje podatnik.
Ta część podatku należnego, którym, który w przeciwnym wypadku przekazalibyśmy na rzecz budżetu państwa i dalej na rzecz budżetów samorządów terytorialnych. W tej sytuacji mamy możliwość zadysponowania jednym procentem swojego podatku na rzecz wybranej organizacji, na rzecz nawet wybranej osoby, którą ta organizacja opiekuje się.
Fundacja Nowa Nadzieja status organizacji pożytku publicznego uzyskała w dwa tysiące dziewiątym roku. Organizacja pomaga osobom z zaburzeniami rozwoju, w szczególności dzieciom cierpiącym na autyzm. Zarząd fundacji podkreśla, że funkcjonowanie placówek o podobnym charakterze w dużym stopniu umożliwiają podatnicy przekazujący swój jeden procent.
To nieprawda, że, że organizacje walczą o to, żeby dać je dla siebie. My również walczymy o to, żeby w ogóle przekazać jeden procent. To jest bardzo ważne i moi, moi koledzy i moje koleżanki z innych organizacji też tak robią.
W zeznaniu P I T, które będziemy składać w tym roku, można wpisać jedną organizację pożytku publicznego, dla której płatnik chce przekazać jeden procent podatku. Żeby wspomóc na przykład konkretną fundację, w odpowiednich rubrykach należy wpisać jej numer K R S i deklarowaną kwotę, ewentualnie także cel szczegółowy. Resztę formalności dopełni fiskus.